Dzień dobry, witam Was w odcinku pociągu. Dzisiaj zrobimy sobie taki, taką fajną, fajny odcinek, którego możecie wysłać na YouTube'a. Możecie, słuchajcie, zostawić łapkę w górę, bo to bardzo fajny odcinek. Ciekawe, czy na YouTubie Wam się to spodoba, bo wiecie, ja to ja pierwszy raz e, chcę zobaczyć taki film, to możecie sobie, wyobraźcie sobie, że będziemy, no to zaczynamy. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia wykoleił się z, z torów przed Legnicą. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia odjeżdża przy peronie trzecim. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia odjeżdża przy peronie trzecim. Pociąg do Kolei Dolnośląskiej ze stacji do stacji pociąg Pendolino do stacji Warszawa Wilka przez, przez stację Warszawa Ocelota do, dojeżdża, dojeżdża do Wrocławia Głównego przy peronie trzecim. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia odjeżdża z toru przy peronie trzecim. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia odjeżdża przy peronie trzecim. Pociąg Interregio do stacji Warszawa Wschodnia odjeżdża z toru przy peronie trzecim. Pociąg Interregio. Za, za opóźnienie przepraszamy. Ty patrz, światła się zapaliły, nie? Pociąg opóźniony do stacji Warszawa Wschodnia odjeżdża przy peronie trzecim. Pociąg T G W do stacji, do stacji Francja odjeżdża z toru przy peronie ósmym. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. To było takie krótkie nagranie. Przepraszam Was.